Tak się trzymają, a wiesz, ale to jaką latarki miałem w latarce. W nocy, drugi. To też.
To ci zasłania, to nie jeździ po tym.
Słuchaj,
Co to zrobił?
to już ja pokazywałem.
A tu wystaw bez szybu, bez szybu.
Słyszę, ale tam jest tak zwieje, że te.
O. Kamera ci jest potrzebna, Bartek, kamera.
Tak jest, ale mnie nie tylko kamera, mnie w ogóle są potrzebne ogólnie, tak, ogólnie mi są potrzebne pieniądze, a ja już będę wiedział, co z tym zrobić.
40 chyba razy zbliżenie i wszystko robisz. Nie. No, ale mówię ci kamera, bo ja wiem, co ci potrzeba, kamera. Na karty i z dyskiem.
Oczywiście. Najlepiej karty.
Bo on ma w środku dyska i oprócz tego na pamięci.
Ja mam w środku dyskopatię, wiesz, tak. Szkoda gadać.
Kurwa, i robisz co chcesz, kurwa. Musisz to zmazać tą fonię, bo tam same moje przekleństwa są.
To nic nie będę mazał. To nie wiedzą, w jakim towarzystwie ja muszę przebywać.
Jakim towarzystwie.
Ja się mam za ciebie wstydzić? O, już nie te czasy. Do tego mnie życie zmusza. To jest taka moja próba, doświadczenie życiowe, że ja pomimo, taki dobry jestem, pomimo, że w takim towarzystwie się obracam.
Tak, bo to wszystko jest na twój plus.
Taki szlachetny. Tak, wiesz.
Musisz mi jeszcze tego
Muszę, no.
Piotrusia wypijmy za przyjaciół.
Aha, to był Szczepanik? Nie, Piotr Fączewski.
Masz go tam.
Tak.
Ta piosenka, lubię tę piosenkę. A później jak przyjadę do Krakowa, to mi dasz aż adres i sobie ponagrywam to, co ja lubię.
No to Kazek, ja ci dam adres tej strony, z której ściąga się, nie w teledysku tylko, i będziesz ściągał, ile będziesz chciał piosenek.
Tak. A ja nie chcę ile będę chciał, tylko Piotrusia chcę i tą drugą jeszcze.
Jakie będziesz chciał i wiesz.
Ja mam inne, Bartek, zajęcia, kurwa.
No ale to Kazek, nagranie piosenki, wiesz ile trwa? 3 minuty.
Antena i samochód, to jest priorytet.
3 minuty,
Później muszę kupić łóżko i telewizor.
czyli za godzinę już nawet nie chce mi się liczyć, ile możesz nagrać, no. 3 w 10 minutach, godzina 60 minut, to 6, 18 piosenek możesz nagrać za godzinę.
Widziałeś, kurwa? Na wsi przyblokowali, kurwa, całą drogę.
Tylko że jest, rozumiesz, to mały sens nagrywać, skoro te piosenki i tak są sieci, i tak są sieci, i wystarczy, że napiszesz ją i ona ci tak sama zagra. To chyba, że przygotowywujesz jakiś tam na dyskotekę.
Ale ten nagrywarka może jechać razy 16, razy 32 nie.
Nie. No nie, no to ściąga tak, jak jest transfer, no ale to około 3 minut ściąga jedno. Powiedzmy, tyle się ściąga, ile ona trwa, o.
No, a ja ci puszczę teraz Sharon. To ty nigdy nie słyszałeś Sharon? Znaczy, Sharon Valdez.
No ty nie Szarona, tylko mi pójść, kurwa.
Ale ty Piotrusia chcesz, ale ja...
Piotrusia. Znaczy nie, herbaty mi rób, bo ja muszę zobaczyć na ten.
Co, ja Ale ja jestem Sharon zakochany, no to, ale to nic nie przeszkadza.
Na blok.
Sharon sobie będzie śpiewała, ja będę robił herbatę, a ty będziesz szukał sobie na stronce samochodu.
O, no, bo może samochodzik przyszedł.
To ja mam taki komputer, nie z najnowocześniejszych, tani, quick, ale rozumiesz, taki, że trzy czynności na raz zrobi. No tej herbaty nie bardzo gotowej.
No. Łącze masz, kurwa, no właśnie, ale łącze...
Łącze mam dobre, bo szwedzkie, <laughs> sztywne, że tak powiem, łącze mam tak.
A, to jest lepsze niż tym.
O, lepsze niż sztywne, jasna sprawa. Jaki to był pożar?
To się paliło?
No pewno, w nocy.
A kto to podpalił kto?
Wiesz, no podobno właściciel umarł już. Wiesz co, to było tak, ja siedziałem na kompie, w czwartym roku było, ja siedziałem na kompie, a tu nagle coś za oknem trzaska, strzela.
Ty byłeś tutaj, jak się to paliło?
Tu byłem, tu na górze siedziałem na kompie, nie?
O kurwa.
Trzaska, strzela, rozumiesz?
To tam samochód się spalił nawet.
Patrzę, coś jasno, a ja dalej na kompie siedzę, bo pisałem. W końcu nagle wykrążyłem przez okno, patrzę, taka una, straży już rzeczy przyjechały, a ja na kompie.
A ty, ale... A o czym to świadczy?
To znaczy, że jest choroba, nie?
No, widzisz, sam kurwa przyznałeś rację, no.
A ja sobie mieszkam i to okienko otwarte.
Mogę stanąć tu?
To możesz, Kaziu, <laughs> się gun nie wie.
Jeżeli mnie tak kurwa...
Tu nie wiem, czuję, że ta będzie chciała wyjeżdżać niedobrze, bo tam to może stanąć, bo tam... A, bo to już dojechali, no to fajnie.
Ty, słuchaj, to tam stanę, nie?
Tu coś mieszka.
Ona może będzie jechała, nie?
Tam też jest niedobrze, żeby tam wyjeżdżać, czasem mamy tu se może stanąć, bo tu jest takie dla gości miejsce, wiesz?
Ale tu na prosto tego. No. Ale ona może nie będzie gdzieś wyjeżdżała, bo...